Jestem. Oczywiście narozrabiały, wywaliły wodę, a to zaraz będzie no to biała neska, tu osa, niedobra nuta. No i jeszcze mamusia tych czarnych, a ona się boi, jest dzika. Nie wiem, czy dobrze będzie ją widać. O, o, je. Edzia. To jest Edzia. No co, osa? Czekacie na jedzonko? Zaraz wam dam. Wszystkie mają trochę ponad rok czasu. Tyle, że no właśnie rok i 4 miesiące ma Edzia. No już miała małe. U poprzedniego właściciela to się zakocił. No i Nuta tak samo. Miała małe, ale podobno nie przeżyły. Mleka daje tylko troszeczkę. Nie wiem, czy jej nie zasuszę. A osa jeszcze nie miała młodych. Nie miałaś dzieci, tak. No. No dobra, idę, zaraz będę je karmić. Maluchy płaczą, bo słyszą mamusię. I tu właśnie będą małe. Te kozy zostaną przeniesione w inne miejsce, tylko właśnie jesteśmy w trakcie szykowania im miejsca, bo tutaj będą miały mały wybieg sobie na dwór. Tak, będą mogły sobie pobiegać. Tylko no jeszcze chwilkę muszą poczekać. Te maluchy białe wzięłam ze względu na to, że ktoś chciał je przeznaczyć na mięso i mówię, odchowam je. No i z tych właśnie małych białych dwa koziołki i 3 kuski. Miały być 4 kuski, jeden koziołek, ale jak przyjrzałam się dobrze, to jednak 2 koziołki są. Tu jest Edzia, była zamknięta w tym kojcu, bo ona tu na noc z maluchami tymi czarnymi siedzi, bo niestety reszta może krzywdę zrobić. Czekam, aż troszkę podrosną i wtedy dołączę do stada.
No. O, już weszły. I jestem jeszcze w trakcie robienia właśnie im no, wybiegu takiego na łące dosyć dużego, żeby miały gdzie się paść. Będzie tam trawka już świeża rośnie. No. Więc no, do zobaczenia na następny raz. No i dawajcie jakieś imiona, propozycje dla tych małych. Jak macie jakieś pytania, to też piszcie. Jak będę wiedziała, to odpowiem. Jak nie, to powiem, że nie wiem. Więc no, czekam na wasz odzew. Pa!